Tradycyjnie Nowy Rok witano składając sobie życzenia przy lampce szampana, podziwiając wspaniałe pokazy pirotechniczne. Niestety niektórzy zachowali się w sposób nieodpowiedzialny, strzelając petardami w jednego z naszych operatorów. Całe szczęście, że skończyło się to dobrze i nikt nie został ranny. dziesiątego stycznia w Katedrze Polowej Wojska Polskiego została odsłonięta tablica pamiątkowa w hołdzie żołnierzom Armii Krajowej Okręgu Radomsko-Kieleckiego Jodła.
Za to wszystko dziękujemy, a tych, którzy odeszli, niech dobry Bóg ma w swojej opiece.
siedemnastego stycznia zapytaliśmy pana Antoniego Macierewicza w sprawie katastrofy smoleńskiej o telefony związane z przejęciem władzy przez Bronisława Komorowskiego przed stwierdzeniem zgonu pana prezydenta.
Tych telefonów było kilka. One zaczęły się natychmiast po katastrofie o godzinie jedenastej, o ile się nie mylę, a były kontynuowane później i ostatecznie ta presja ze strony pana Komorowskiego okazała się skuteczna o godzinie, o ile się nie mylę, drugiej, kiedy pan Czapla stwierdził, że dysponuje depeszą prezydenta Miedwiediewa, składającą kondolencje i stwierdzającą śmierć prezydenta Kaczyńskiego. Ta sprawa jest więcej niż tajemnicza, dlatego że tak o godzinie jedenastej, jak i o godzinie drugiej nadal jeszcze nie odnaleziono ciała pana prezydenta. W związku z tym, w związku z tym pan, pan prezydent, pan prezydent Miedwiediew nie mógł dysponować taką wiedzą. Jeżeli składał kondolencje, to składał je posiadając wiedzę o śmierci pana prezydenta Kaczyńskiego z niezidentyfikowanych dotychczas źródeł. Dlaczego, dlaczego marszałek Komorowski uwierzył w to? No, być może odpowiedzią na to jest słynna relacja z tego, co się działo wtedy w pokojach marszałkowskich, którą złożył pan poseł Wikiński z S L D, a więc niepodejrzewany o specjalną stronniczość w tej materii, a y, skierowaną przeciwko Komorowskiemu. Otóż on powiedział, że gdy po posiedzeniu konwentu seniorów wrócił się na chwileczkę tegoż dziesiątego kwietnia i zajrzał do pokoju marszałkowskiego, zobaczył pana marszałka rozmawiającego z drugą osobą.
I śmiejącego się. I rozmawiającego tak, jakby to, co się stało, było radosnym, oczekiwanym wydarzeniem. To wstrząsająca relacja po prostu. Ja nie wiem, czy prawdziwa, nie byłem przy tym, ale, ale była ona przekazana, była przekazana publicznie, o ile się nie mylę, w Radiu Z, czy w innym, przepraszam, bo teraz nie jestem do końca pewny. I jak mówię, to jest rzeczywiście, to jest rzeczywiście wstrząsające. Wskazuje to, że reakcja tych ludzi po zamachu gruzińskim w dwa tysiące ósmym roku, wtedy kiedy pan marszałek Komorowski powiedział, że z trzydziestu metrów i ślepy snajper by trafił, że taki zamach, jaki prezydent i szereg innych tego typu sformułowań, które podkreślały lekceważenie dla życia prezydenta, a że ta nienawiść do prezydenta Kaczyńskiego wielu wysokich funkcjonariuszy, dostojników Platformy Obywatelskiej zaszła tak daleko, iż nie szanowali oni nawet majestatu śmierci.